Niewyobrażalne zbrodnie popełniane przez działające wspólnie pary seryjnych morderców do dziś szokują nawet doświadczonych śledczych. Ich czyny, będące wynikiem toksycznego połączenia dwóch osobowości, stały się przedmiotem intensywnych badań psychologicznych i kryminologicznych. Wspólna fascynacja przemocą i specyficzna dynamika związku doprowadziły te duety do przekroczenia najdalszych granic człowieczeństwa. Raymond Fernandez i Martha Beck to para seryjnych morderców znana jako The Lonely Hearts Killers, którzy w latach 40. XX wieku terroryzowali Stany Zjednoczone, mordując samotne kobiety poznane przez ogłoszenia matrymonialne. Ich historia rozpoczęła się na rodzinnej farmie Becków w Milton, Floryda, gdzie Martha Jewell Seabrook, później Beck, przyszła na świat w 1920 roku. Jej dzieciństwo naznaczone było wykorzystywaniem seksualnym przez brata i głęboką traumą, która ukształtowała jej późniejsze życie. Już jako nastolatka zmagała się z otyłością i problemami emocjonalnymi, co wpłynęło na jej niską samoocenę. Mimo tego ukończyła szkołę pielęgniarską i pracowała w szpitalu w Pensacoli. Po dwóch nieudanych małżeństwach i urodzeniu dwójki dzieci zaczęła szukać miłości przez rubryki matrymonialne. Raymond Fernandez, urodzony w 1914 roku na Hawajach w rodzinie hiszpańskich imigrantów, spędził większość młodości w Hiszpanii. W czasie służby w armii brytyjskiej doznał poważnego urazu głowy, gdy właz statku spadł mu na głowę. Ten wypadek, według psychiatrów, mógł przyczynić się do zmiany jego osobowości. Po powrocie do USA zainteresował się voodoo i był przekonany, że posiada nadprzyrodzone moce uwodzenia kobiet. Para poznała się w 1947 roku przez ogłoszenie matrymonialne. Beck natychmiast zakochała się w Fernandezie i mimo że odkryła jego oszustwa matrymonialne, zdecydowała się do niego dołączyć. Porzuciła swoje dzieci w domu dziecka i wyruszyła do Nowego Jorku, gdzie razem z Fernandezem rozpoczęli swój morderczy proceder. Ich metoda działania była zawsze podobna. Fernandez odpowiadał na ogłoszenia samotnych, zazwyczaj starszych i zamożnych kobiet, a Beck udawała jego siostrę. Początkowo skupiali się na oszustwach finansowych, ale z czasem ich działania stały się bardziej brutalne. Pierwszą potwierdzoną ofiarą była 66-letnia Janet Fay z Albany. Po tym jak Fernandez zdobył jej zaufanie i zaręczył się z nią, Beck w napadzie zazdrości zaatakowała ją młotkiem. Fernandez dokończył morderstwo, dusząc kobietę szalikiem. Ciało zakopali w piwnicy wynajętego domu. Szczególnie makabryczne było podwójne morderstwo w Grand Rapids. Ofiarami byli Delphine Downing i jej dwuletnia córeczka Raynell. Fernandez podał Delphine środki nasenne, a gdy straciła przytomność, Beck, nie mogąc znieść płaczu dziecka, utopiła małą Raynell w wannie.
Następnego dnia, gdy Delphine odzyskała przytomność i zobaczyła martwe dziecko, para zastrzeliła ją z jej własnej broni. Zostali aresztowani kilka dni później, gdy sąsiedzi zaniepokoili się nieobecnością Downingów. W ich mieszkaniu policja znalazła ciała matki i córki zakopane w piwnicy. Podczas procesu para zachowywała się skandalicznie. Wymieniali czułe spojrzenia i deklarowali miłość. Beck powiedziała przed sądem: Kocham go wystarczająco mocno, by zabić dla niego i co zrobiłam, zrobiłam z miłości. Proces przyciągnął ogromną uwagę mediów, a prasa okrzyknęła ich The Lonely Hearts Killers. Zostali skazani na karę śmierci 22 sierpnia 1949 roku. Podczas pobytu w więzieniu wymieniali namiętne listy miłosne. W dniu 8 marca 1951 roku zostali straceni na krześle elektrycznym w więzieniu Sing Sing. Beck zmarła pierwsza, a jej ostatnimi słowami było wyznanie miłości do Fernandeza. Fernandez przed śmiercią powiedział: Widzę się z tobą wkrótce, kochanie. Zaczekaj na mnie. Choć oficjalnie udowodniono im tylko 3 morderstwa, śledczy podejrzewali, że mogli zabić nawet 20 osób. Catherine i David Birnie to australijscy seryjni mordercy, którzy w 1986 roku terroryzowali Perth, mordując 4 młode kobiety w ciągu zaledwie 5 tygodni. Historia ich związku rozpoczęła się w latach 60., gdy byli nastolatkami mieszkającymi w tej samej okolicy. Już wtedy łączyła ich fascynacja przestępczością i wspólne kradzieże. Po latach rozłąki, podczas których David był żonaty i miał 6 dzieci, a Catherine wyszła za mąż i urodziła 2 dzieci, spotkali się ponownie w 1985 roku. Ich relacja szybko przerodziła się w obsesyjny związek. Catherine porzuciła męża i dzieci, a David opuścił rodzinę. Para zamieszkała razem przy Moorhouse Street w Willagee na przedmieściach Perth. Catherine była tak zafascynowana Davidem, że zmieniła swoje nazwisko na Birnie, mimo że nigdy nie byli małżeństwem. Ich zbrodnicza działalność rozpoczęła się 6 października 1986 roku, gdy zwabili do swojego domu 22-letnią Mary Nilsson, która odpowiedziała na ogłoszenie o sprzedaży butów. Po przybyciu na miejsce została związana, wielokrotnie zgwałcona przez Davida w obecności Catherine, a następnie uduszona nylonową pończochą. Ciało zakopali w lesie Gleneagles. Zaledwie 4 dni później, 10 października, porwali 15-letnią Susanna Candy, która autostopem wracała do domu.
Dziewczyna przez kilka dni była przetrzymywana w ich domu, wielokrotnie gwałcona i torturowana, zanim została zamordowana. W dniu 1 listopada ich ofiarą padła 31-letnia Noeline Patterson, którą spotkali w nocnym klubie. Kobieta była przetrzymywana przez 3 dni, podczas których David wielokrotnie ją gwałcił, podczas gdy Catherine obserwowała i uczestniczyła w torturach. W dniu 5 listopada zamordowali 20-letnią Denise Brown. Wszystkie ofiary były zabijane w podobny sposób, przez uduszenie lub podcięcie gardła, a ich ciała były zakopywane w różnych lokalizacjach wokół Perth. Ich seria morderstw zakończyła się 10 listopada, gdy uprowadzili 17-letnią Kate Moir. Dziewczyna, w przeciwieństwie do poprzednich ofiar, zdołała uciec następnego ranka, gdy Catherine była w pracy, a David zasnął. Zgłosiła sprawę na policję, szczegółowo opisując swoje przeżycia i dom oprawców. Początkowo policjanci byli sceptyczni wobec jej zeznań, jednak Kate była w stanie opisać szczegóły wnętrza domu i zachowania pary. Po aresztowaniu David szybko załamał się i przyznał do wszystkich zbrodni, prowadząc policję do miejsc ukrycia ciał. Catherine początkowo zaprzeczała swojemu udziałowi, jednak dowody były niezbite. Podczas przeszukania domu znaleziono przedmioty należące do ofiar oraz dziennik, w którym para szczegółowo opisywała swoje zbrodnie. W lutym 1987 roku oboje zostali skazani na czterokrotne dożywocie bez możliwości zwolnienia warunkowego przez minimum 20 lat. Podczas pobytu w więzieniu David kilkakrotnie próbował popełnić samobójstwo. Ostatecznie odebrał sobie życie 7 października 2005 roku w więzieniu Casuarina Prison, wieszając się na prześcieradle w swojej celi. Michel Fourniret i Monique Olivier to francuska para seryjnych morderców, którzy w latach 1987-2003 zamordowali co najmniej 9 młodych dziewczyn i kobiet na terenie Francji i Belgii. Fourniret, urodzony w 1942 roku, już w młodości wykazywał skłonności do przemocy seksualnej. W 1966 roku został po raz pierwszy skazany za napaść na małoletnią, a w latach 1967-1987 wielokrotnie trafiał do więzienia za podobne przestępstwa. To właśnie podczas odbywania jednego z wyroków w 1987 roku poznał przez ogłoszenie matrymonialne Monique Olivier, rozwiedzioną matkę trójki dzieci. W prowadzonej korespondencji Fourniret zawarł z nią makabryczny pakt.
Ona pomoże mu w poszukiwaniu dziewic, a on w zamian zabije jej byłego męża. Po wyjściu z więzienia para zamieszkała razem i rozpoczęła realizację swoich zbrodniczych planów. Ich pierwszą ofiarą była 17-letnia Isabelle Laville, uprowadzona 11 grudnia 1987 roku w Auxerre, gdy wracała ze szkoły. Monique, udając pielęgniarkę, przekonała dziewczynę do wejścia do samochodu, prosząc o pomoc w znalezieniu szpitala. Isabelle została zgwałcona i zamordowana, a jej ciało odnaleziono dopiero w 2006 roku w opuszczonej studni. Para wypracowała skuteczną metodę działania. Monique, wykorzystując swoją matczyną powierzchowność, pomagała wzbudzić zaufanie potencjalnych ofiar, często udając zagubioną lub potrzebującą pomocy. W latach 1988-1990 zamordowali 20-letnią Fabienne Leroy, 12-letnią Elisabeth Brichet i 13-letnią Natachę Danet. Wszystkie ofiary były przed śmiercią torturowane i gwałcone przez Fournireta. W 1989 roku para przeprowadziła się do zamku Sautou w Ardenach, który Fourniret kupił za pieniądze zrabowane z napadu na konwój przewożący złoto. Posiadłość stała się miejscem kolejnych zbrodni. W latach 1990-2000 ich ofiarami padły m.in. 18-letnia Céline Saison i 13-letnia Manania Tumpong. Para została aresztowana w czerwcu 2003 roku w Belgii, po nieudanej próbie porwania 13-letniej dziewczynki, której udało się uciec z ich samochodu. Monique Olivier, przesłuchiwana przez policję, zaczęła stopniowo ujawniać szczegóły ich zbrodni. W 2008 roku Fourniret został skazany na dożywocie bez możliwości zwolnienia warunkowego, a Olivier na 28 lat więzienia. W kolejnych latach Fourniret przyznał się do kolejnych zabójstw, w tym do zamordowania 9-letniej Estelle Mouzin, która zginęła w 2003 roku, oraz 18-letniej Marie-Angèle Domèce i 20-letniej Joanny Parrish. Monique Olivier potwierdziła te wyznania i pomogła w lokalizacji szczątków ofiar. W 2018 roku para została oskarżona o kolejne morderstwo 30-letniej Faridy Hamisze, zamordowanej w 1988 roku. Michel Fourniret zmarł 10 maja 2021 roku w więziennym szpitalu w La Pitié-Salpêtrière w Paryżu, nie ujawniając lokalizacji wszystkich ciał swoich ofiar. Monique Olivier nadal przebywa w więzieniu, gdzie kontynuuje współpracę z wymiarem sprawiedliwości. W 2020 roku stwierdziła, że Fourniret był odpowiedzialny za około 30 morderstw. Jednak dokładna liczba ich ofiar pozostaje nieznana. Sprawa Ogra z Ardenów doprowadziła do znaczących zmian w europejskim systemie sprawiedliwości, szczególnie w zakresie monitorowania przestępców seksualnych po wyjściu z więzienia.
Gerald i Charlene Gallego to amerykańska para seryjnych morderców, którzy w latach 1978-1980 terroryzowali Sacramento w Kalifornii, porywając, gwałcąc i mordując młode dziewczęta. Gerald Gallego, urodzony w 1946 roku, był synem notorycznego przestępcy, który został stracony w więzieniu Mississippi State Penitentiary za zamordowanie dwóch policjantów. Młody Gerald dorastał w toksycznym środowisku, był wielokrotnie aresztowany za drobne przestępstwa i wykazywał skłonności do przemocy seksualnej. W 1977 roku, w wieku 31 lat, poznał 16-letnią Charlene Williams, która pochodziła z zamożnej rodziny z klasy średniej i była utalentowaną pianistką. Pomimo znacznej różnicy wieku i sprzeciwu rodziców Charlene, para pobrała się kilka miesięcy później. Gerald szybko zaczął kontrolować każdy aspekt życia młodej żony, wprowadzając ją w świat narkotyków, przemocy i seksualnych perwersji. Ich pierwsza zbrodnia miała miejsce 11 września 1978 roku, gdy porwali dwie 17-letnie przyjaciółki, Rondę Scheffler i Kippy Vogt, sprzed centrum handlowego Arden Fair Mall w Sacramento. Dziewczyny zostały zmuszone do udziału w seksualnych orgiach, a następnie zamordowane strzałami w głowę. Ich ciała znaleziono na polu niedaleko Baxter. W czerwcu 1979 roku para uprowadziła 14-letnią Brendę Judd i 13-letnią Sandrę Coley z targów stanowych w Reno. Dziewczynki były przetrzymywane, gwałcone i torturowane przez 24 godziny, zanim zostały zamordowane. W kwietniu 1980 roku ofiarami pary padły 17-letnie Stacy Redican i Karen Chipman Twiggs, porwane sprzed centrum handlowego w Reno. Ich ciała odnaleziono miesiąc później w odległej części hrabstwa Lassen. Ostatnimi ofiarami Gallego byli Craig Miller i jego narzeczona Mary Elizabeth Sowers. Para została porwana 2 listopada 1980 roku spod klubu nocnego w Sacramento. Miller został natychmiast zastrzelony, a Sowers przetrzymywana i gwałcona przez kilka godzin przed śmiercią. To właśnie to morderstwo doprowadziło do ich aresztowania. Świadkowie zapamiętali tablice rejestracyjne samochodu Gallego. Po zatrzymaniu Charlene szybko zgodziła się zeznawać przeciwko mężowi w zamian za złagodzony wyrok. Podczas procesu ujawniła szczegóły ich zbrodni, opisując, jak Gerald zmuszał ją do wyszukiwania potencjalnych ofiar i pomocy w porwaniach. Zeznała również, że była przez niego systematycznie bita i zastraszana. Gerald Gallego został skazany na karę śmierci zarówno w Kalifornii, jak i w Nevadzie. Zmarł 18 lipca 2002 roku w więzieniu Nevada State Prison na raka odbytnicy, nie okazując skruchy za swoje czyny.
Charlene otrzymała wyrok 16 lat i 8 miesięcy więzienia w zamian za współpracę. Została zwolniona w 1997 roku i przeniosła się na wschodnie wybrzeże, gdzie zmieniła nazwisko i rozpoczęła nowe życie. Ian Brady i Myra Hindley to para brytyjskich seryjnych morderców znana jako Moors Murderers, którzy w latach 1963-1965 zamordowali pięcioro dzieci w okolicach Manchesteru. Ich historia rozpoczęła się w manchesterskiej firmie chemicznej Millwards Merchandising, gdzie 23-letni Ian Brady spotkał 18-letnią Myrę Hindley. Brady, wychowany przez samotną matkę i wielokrotnie karany za drobne przestępstwa w młodości, zafascynował się nazizmem, filozofią Nietzschego i pracami markiza de Sade. Myra, pochodząca z katolickiej rodziny, szybko uległa jego wpływowi, zmieniając się z pobożnej dziewczyny w bezwzględną morderczynię. Brady zaczął kształtować jej umysł, zmuszając do czytania książek o nazizmie i torturach, pokazując filmy o Holokauście i stopniowo desensytyzując ją na przemoc. Para planowała swoje zbrodnie z niezwykłą dokładnością. Ich pierwszą ofiarą była 16-letnia Pauline Reade, którą zamordowali 12 lipca 1963 roku. Hindley, znając dziewczynę jako przyjaciółkę swojej młodszej siostry, zwabiła ją pod pretekstem poszukiwania zagubionej rękawiczki na wrzosowiskach Saddleworth Moor. Tam Brady zgwałcił i zamordował nastolatkę, a następnie para zakopała jej ciało. 4 miesiące później, 23 listopada 1963 roku, porwali 12-letniego Johna Kilbride'a z targowiska w Ashton under Lyne. Chłopiec został zgwałcony, uduszony i pochowany na wrzosowiskach. W dniu 16 czerwca 1964 roku ofiarą pary padł 12-letni Keith Bennett, którego zwłok nigdy nie odnaleziono mimo wieloletnich poszukiwań. Najbardziej wstrząsającą zbrodnią było morderstwo 10-letniej Lesley Ann Downey w drugi dzień świąt Bożego Narodzenia 1964 roku. Para zwabiła dziewczynkę z wesołego miasteczka do swojego domu, gdzie była torturowana i fotografowana w wymuszonych pozach. Brady i Hindley nagrali na taśmie magnetofonowej ostatnie chwile życia dziewczynki, jej płacz i błagania o życie. Nagranie to, odtworzone później podczas procesu, sprawiło, że wielu członków ławy przysięgłych potrzebowało pomocy psychologicznej. Ostatnią ofiarą był 17-letni Edward Evans, zamordowany 6 października 1965 roku w ich domu przy Wardle Brook Avenue.
To właśnie to morderstwo doprowadziło do ich aresztowania, gdy szwagier Hindley, David Smith, był świadkiem zbrodni i zgłosił sprawę na policję. Podczas przeszukania domu policja znalazła walizkę zawierającą zdjęcia z wrzosowisk i taśmę z nagraniem tortur Leslie Ann Downey. Brady i Hindley zostali aresztowani i postawieni przed sądem w 1966 roku. Podczas procesu wyszły na jaw szczegóły ich zbrodni, w tym fakt, że traktowali wrzosowiska Saddleworth Moor jako swoje prywatne cmentarzysko, gdzie fotografowali się na tle miejsc pochówku ofiar. Brady został uznany za winnego trzech morderstw, a Hindley dwóch. Oboje otrzymali wyroki dożywotniego pozbawienia wolności. W kolejnych latach Hindley próbowała przekonać opinię publiczną, że była ofiarą manipulacji Brady'ego, jednak jej apele o warunkowe zwolnienie były konsekwentnie odrzucane. Brady spędził resztę życia w szpitalu psychiatrycznym Ashworth, gdzie wielokrotnie próbował zagłodzić się na śmierć i odmawiał współpracy w sprawie odnalezienia ciała Keitha Bennetta. Zmarł w 2017 roku, nie okazując skruchy za swoje czyny. Myra Hindley zmarła w więzieniu w 2002 roku na zapalenie płuc. Do końca życia była jedną z najbardziej znienawidzonych kobiet w Wielkiej Brytanii, a jej charakterystyczne zdjęcie policyjne z platynowymi włosami stało się symbolem kobiecego zła. Paul Bernardo i Karla Homolka to kanadyjska para seryjnych morderców, która w latach 1990-1992 terroryzowała okolice Toronto i St. Catharines. Ich historia rozpoczęła się podczas pracy w restauracji, gdy 23-letni przystojny Paul Bernardo poznał 17-letnią Karlę Homolkę. Początkowo wydawali się idealną parą. On odnosił sukcesy jako księgowy. Ona pracowała w klinice weterynaryjnej. Jednak za fasadą normalności kryło się mroczne oblicze ich związku. Paul zaczął wykazywać sadystyczne skłonności, które Karla nie tylko akceptowała, ale aktywnie w nich uczestniczyła. Bernardo jeszcze przed poznaniem Karli był poszukiwany jako gwałciciel ze Scarborough, mając na koncie co najmniej 19 brutalnych napaści seksualnych w latach 1987-1990. Para pobrała się w czerwcu 1991 roku, w tym samym czasie prowadząc już swoją zbrodniczą działalność. Pierwszą wspólną ofiarą była Tammy Homolka, 15-letnia siostra Karli. W dniu 23 grudnia 1990 roku Karla, pracując w klinice weterynaryjnej, wykradła środki znieczulające Halothane. Podczas świątecznego spotkania podała je swojej siostrze w napoju zmieszanym z alkoholem, by Paul mógł ją zgwałcić. Tammy zmarła wskutek przedawkowania i zachłyśnięcia się wymiocinami. Para upozorowała wypadek, a śmierć Tammy początkowo nie wzbudziła podejrzeń policji. W czerwcu 1991 roku porwali 14-letnią Leslie Mahaffy, którą przetrzymywali, torturowali i gwałcili przez kilka dni, nagrywając wszystko na wideo.
W kwietniu 1992 roku ich ofiarą padła 15-letnia Kristen French, porwana w biały dzień sprzed kościoła. Przez 3 dni była brutalnie torturowana i gwałcona. Wszystko zostało nagrane na taśmy wideo. Jej ciało porzucono w przydrożnym rowie. Para nagrywała swoje zbrodnie, tworząc makabryczną bibliotekę taśm wideo. W 1993 roku ich małżeństwo zaczęło się rozpadać, głównie z powodu narastającej przemocy Bernardo wobec Carli. Po kolejnym pobiciu Carla zdecydowała się odejść i skontaktować się z prawnikiem. Zawarła umowę z prokuraturą, znaną później jako Deal z diabłem, w której zgodziła się zeznawać przeciwko mężowi w zamian za złagodzony wyrok 12 lat więzienia. Podczas procesu Carla przedstawiała się jako ofiara przemocy domowej, zmuszona do udziału w zbrodniach. Jednak po zawarciu umowy odkryto taśmy wideo, które pokazały jej aktywny i entuzjastyczny udział w torturach i morderstwach. Paul Bernardo został skazany na dożywocie bez możliwości ubiegania się o zwolnienie przez 25 lat za morderstwa Leslie Mahaffy i Kristen French oraz 14 napaści na tle seksualnym. Karla Homolka wyszła na wolność w 2005 roku, co wywołało falę protestów społecznych. Próbowała rozpocząć nowe życie na Karaibach. Później wróciła do Kanady, gdzie mieszka pod zmienionym nazwiskiem. Pracuje jako wolontariuszka w szkole i wychowuje troje dzieci. Fred i Rosemary West to para brytyjskich seryjnych morderców, którzy przez 2 dekady terroryzowali mieszkańców Gloucester, pozostawiając za sobą krwawy ślad niewyobrażalnego okrucieństwa. Ich historia rozpoczęła się w 1969 roku, gdy 27-letni Fred West poznał zaledwie 15-letnią Rosemary Letts, która później stała się jego wspólniczką w serii brutalnych zbrodni. Para pobrała się w 1972 roku, rozpoczynając wspólne życie, które wkrótce przerodziło się w pasmo sadystycznych morderstw. Dom przy Cromwell Street, który małżeństwo zamieszkiwało, stał się miejscem niewypowiedzianego terroru. W jego ścianach rozgrywały się sceny tak makabryczne, że śledczy prowadzący później sprawę potrzebowali wsparcia psychologicznego. Fred i Rose wykorzystywali swoją pozycję, wabili młode kobiety ofertami pracy jako opiekunki do dzieci lub pokojówki. Wiele z ich ofiar pochodziło z trudnych środowisk. Były to uciekinierki z domów lub osoby szczególnie podatne na manipulacje. Para nie oszczędzała nawet własnej rodziny. Wśród ofiar znalazła się ich córka Heather, Charmaine, córka Freda z poprzedniego związku oraz pierwsza żona Freda, Catherine Rena Costello. Westowie praktykowali szczególnie okrutne formy tortur. Ofiary były systematycznie gwałcone, bite i poddawane wymyślnym torturom, często trwającym wiele dni.
Po zamordowaniu ciała były zakopywane w różnych miejscach na terenie posesji, w piwnicy, pod patio i w ogrodzie. Szczególnie przerażający był fakt, że para prowadziła pozornie normalne życie rodzinne. Wychowywali dzieci, pracowali i utrzymywali kontakty towarzyskie z sąsiadami. Ich zbrodnicza działalność wyszła na jaw dopiero w 1994 roku, gdy policja rozpoczęła poszukiwania zaginionej Heather West. Podczas przeszukania domu odkryto szczątki kilku ofiar, co doprowadziło do aresztowania małżeństwa. W trakcie śledztwa Fred przyznał się do 12 morderstw, choć rzeczywista liczba ofiar może być znacznie większa. W dniu 1 stycznia 1995 roku Fred West popełnił samobójstwo w swojej celi więziennej, wieszając się na prześcieradle. Rosemary West stanęła przed sądem, gdzie została uznana za winną 10 morderstw i skazana na karę dożywotniego pozbawienia wolności bez możliwości ubiegania się o przedterminowe zwolnienie. Do dziś pozostaje w więzieniu, konsekwentnie zaprzeczając swojemu udziałowi w zbrodniach. Dom przy Cromwell Street, nazwany przez media Domem Horrorów, został zburzony w 1996 roku, a w jego miejscu utworzono ścieżkę łączącą dwie ulice.